Hej, Sosnowa Gwiazdo. Dowiedziałem się, że twoje dziecko pobiło moje.
Wybacz, Kubo, zapomniałem ci powiedzieć. Dwunożni dali mi na imię Pan Spaghet. Swoją drogą, to nie było jakieś 3 lata temu?
He. Co?
Lasu już nie ma. A ponadto twój syn zabił mojego.
Tia.
Nie widziałem cię dobre parę lat.
Myślałem, że jesteś martwy.
Jestem duchem?
A!
A!
Żartuję. To całkiem normalne jak na moje.
A, okej. Fajnie. Super. To ja idę na drugą stronę.